Witam, witam. Witam w kurniku Mariana. Idziemy zobaczyć do kurek. Byłem już wcześniej, dałem im jeść. Pszenicę z paszą zmieszałem. I widzę, że efekt jest dobry, gdyż rzuciły się na jedzenie, bo samej pszenicy mi nie chcą jeść, ale zmieszaną z paszą już jedzą, więc jest bardzo dobrze. Więc mam nadzieję, że będą jadły tę pszenicę, bo na samą paszę to człowiek by nie wyrobił, powiedzmy. Ale dobrze. Niech sobie jedzą. Tak powinno być. Tutaj kurka przyszła. O. Może im te korytko wysunę bardziej na środek. Zobaczymy, co się będzie działo. Może będą mieli lepiej jeść. O, kurki się rzucają na żarcie. Mam nadzieję, że to będą jeść sobie wszystkie ładnie. No i tak. Tak wygląda zabawa z kurkami. Kurki rosną. Są nawet sporawe. Jestem ciekawy, za ile będą się niesły. Ale na razie niech jedzą. Później się przyjdzie zobaczyć, czy zjadły to. O, tutaj mój piesek, Borysek. Borys. Tak. Borysek, tak. I teraz idziemy jeszcze zobaczyć do królików. Chodź. Tak. Idziemy do królików. Proszę bardzo. Tutaj też już byłem, ale dałem tu wody i jedzonko. No i króliczki sobie siedzą tam w kąciku. Fajnie, wszystkie razem. Króliki też szybko rosną, więc nie ma co narzekać. No i tak.
Na razie to wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku.